Siema widzowie, to znowu ja, The D X. To jest następny odcinek z Stick War Legacy. W następnym odcinku odblokowaliśmy maga. Kurde, chciałem sobie ulepszyć hełm. Dlatego. No tu. Dobra. Zaczynamy. Z kim teraz mamy do czynienia? Wyzwól Prel, Preltandlal. Łucznikowie i mieczowie połączyli siły bezwzględnie wa-, wyładują prędol. Co jest? Co to w ogóle jest za nazwa? Wyzwól by witle tego naturalnego, naturalnego kraju. Ile mak kosztuje? tysiąc dwieście. Po co mają zarąbisty? Ale dobra, chłopie, ja mogę teraz iść z tobą na solo. I patrzcie, mogę bić kilofem. Co jest? Oj, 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 już mają dwóch ich. Dobra, ja, ej, wiecie co ja zrobię? Ja ich trochę powkurzam. Dobra, idę. Patrzcie, na dwa strzały idą. Kurde. O kurde. Patrzcie, jak poszli poza swoje tereny. Skubani. Dobra, kupię jego. Kupię jego i tyle. W ogóle jeszcze nie kupili tego. Łucznika. On tylko kosztuje trzysta. Chyba że u nich jest inaczej. Wiecie co? Pozbieramy na maga, bo ja chcę nim trochę pograć. I tyle. Jeszcze brakuje nam... O, kupili go. No wreszcie. O, drugiego kupili. O kurde. To nieźle. O kurde. Mają... Mają ich po dwa. Znaczy moja armia jest lepsza. Ale ja... O kurde, atakują nas!
Attack!
Dobra, kupujemy maga. Pierdziele, czemu tak wolno się ładuje? Pa! Skubani uciekli znowu. Pa, pa jak biegną dumni z siebie. Haj, oni atakują znowu.
Attack.
No co za debile.
Defend.
No jesteście jacyś podli ludzie, no. Kurde, bo przegramy, no. O, dajcie mi Max Minions.
Defend.
No za podli ludzie, no. Tu może być już ciężko, no. Pa, i uciekają znowu, no co za ludzie, no. Nie lubię ich. Minionsy. Oni się naz... Mogę nimi grać? Mogę! Jaki mały minions. Ała. Ciekawe, ile oni zadają z tym swoim małym sztylecikiem. Jak to w ogóle można nazwać? Ja pierdzielę, oni ile mają łuczników. Oni chyba idą w archerów niż w armię. Znaczy no, jak nas zaatakują znowu, to są chamami. Zobaczycie, jak zaatakujecie, to dostaniecie. Kurde, pięć złota mi brakuje. Musimy Spartiatów. Jest Spartan. Atakują nas! Jeb was. O kur... sto dwadzieścia! Nie, uciekaj! I pada, no chłop, co mi... Nie no, macie wpieprz teraz. Nie no, co to było? No czemu on tu jakiś dziad, kur... A ja pierdzielę, no. Co za śmiecie jedne, no. Jak zaatakujecie znowu, to teraz... No. Debile. Kurde. Chyba to będzie najdłuższy film. Ja pierdzielę, no co nie... Nie, nie, nie. Nie lubię takich ludzi jak oni. Patrzcie, co oni mi za armię zrobili. No. Nie no, te połączenie jest za dobre, no.
Oni dużo łuczników dają. Może ja też pójdę w archerów wreszcie. Dobra. Tak to się robi. Kupujemy archerów i tyle. No i teraz debile w armię robią, nie rozumiem ich. Naprawdę oni ile tych robią. Moi, moi łucznikowie są lepsi od nich, więc damy radę. Na spokoju. Papier. Nie!
Attack.
Mogę być sobą. Koniec litości. O nie, uciekamy! Nie, minion znaczy to. Co oni mi za armię robią? No. Pedów. Ja pierdzielę, ta gra jest tak wkurzająca już, no pierdzielę, no. I to najgorsze, bo pierwszy raz... Nie no, na kanale był jeden odcinek z tej gry już. Ale to już tak dawno. Już nie pamiętam, no. Chyba był, nie wiem, nie pamiętam. Ja pierdzielę, no zabiję się zaraz. No debile, no widzicie?
Attack.
Ty frajerze, no! Uczni po łucznikach macie, no.
Defend.
Śmiecie. Nie no, zamorduję się zaraz, no. Ja pierdzielę, armii nie mogą, nie dadzą zrobić. Komputer. No patrzcie, ile mi tu padło, no.
Kurde, no nie wierzę zaraz. Czy może ta, ten mecz grę trwać tak nieskończoność? Nie wiem. Jak tak, no to nie, no to dziwnie trochę. Chyba maga już nie będę kupywał, bo się go nie opłaca. Kurde, szkoda, że oni nie mogą się leczyć w jakiś sposób. Może w sklepie jest coś do leczenia. Jest. Kurde, to dużo kosztuje, no. A mam w ogóle jeszcze tutaj nie zużyłem tego. Ja sobie to zostawiłem na jakąś okazję. Przysięgam, zaraz zaatakuję tym razem ja. Fa, pompki robię. Trochę dziwne to. Drugi też robi pompki. I co? No pajacy, no mi górnika zabili, no. Nie, koniec, atakujemy ich. Koniec! Zabiję im też górnika. Coś łbem wali w to.
No. Mamy chesta! Mamy chesta. Nienawidzę tych reklam, no czekajcie. Dobra, widzę, już jestem. O kurde. Mamy wreszcie achievement. Tego też już ulepszmy. Za Archera nie mamy. A nie mamy. O kurde, dobra. Czekajcie. Jeszcze na odcinku. Teraz idziemy gdzie? Tutaj. U, jaka gwiazdka! Co jest? To chyba sobie zrobimy w innym. W, po jak przejdziemy tą grę. To... Dobra, otwieramy. O! I co to jest? Dostaliśmy jakieś... Co jest? Weźmiemy to. Patrzcie, co to jest? Suma legendarny Golden Archer. Złoty łucznik. Dostaliśmy to. Szaleństwo łuczników. Um, tutaj nas stać? Stać. No zombiego. Zostawmy sobie hajs. Najdłuższy odcinek, widzowie, więc zostawcie łapkę w górę i suba dla więcej takich odcinków, więc nara.